Dziś nad ranem zmarł w Bretanii Jacques Pellen, jeden z największych muzyków bretońskich drugiej połowy XX wieku i tej części wieku XXI. Gitarzysta, jazzman, kompozytor, umiejętnie łączył muzykę współczesną, rock, przede wszystkim jazz, z tradycyjną muzyką bretońską. To dzięki niemu te światy pozornie nieprzystające umiały się odnaleźć. Myślę, że wiele osób zna go i kojarzy z płyty Celtycka Procesja. To był jego osobisty projekt, w którym spotkało się wiele muzyków współczesnych z muzykami tradycyjnymi. Jeden z najbardziej wizjonerskich i odkrywczych projektów muzycznych, jakie dane mi było słyszeć. Posłuchajcie, jak brzmiał utwór z jego ostatniej solowej płyty.